Witam Państwa serdecznie. O czym by tu z Państwem pogadać dzisiaj? Proszę Państwa, nie wypada wtrącać się w wewnętrzne sprawy naszego sojusznika głównego, lecz delikatnie można chyba zauważyć, że wybór muzułmanina na burmistrza Nowego Jorku robi wrażenie, prawda? Zohran Mamdani, nie wiem, czy dobrze to czytam, to zapewne szczery demokrata, sprawdzony nowojorczyk. Formalnie wszystko jest okej. Ciekawe jest, jak skwituje ten wybór prezydent Trump, bo prawdę mówiąc nie słyszałem jego komentarza w kontekście swego ważnego hasła Make America Great Again. Czy to się da pogodzić z kalifatem i szariatem? Przy czym nie sądzę, byśmy my akurat musieli martwić się o Amerykę, ale zagwozdka i ciekawostka pozostają. Analogia może naciągana, ale wyobraźcie sobie Państwo Niemca prezydentem Warszawy. Warszawiacy byliby raczej trochę zdziwieni, a może nawet się nie cieszyli za bardzo. Ale to moje spekulacje mało prawdopodobne. Dużo bardziej niepokojące są, proszę Państwa, sprawy krajowe, czyli mocne naciski na wpisanie do strefy euro naszej waluty tradycyjnej złotówki. Niesamowity prezes Glapiński w tej całej katastrofie finansowej państwa polskiego potrafił uzbierać 520 ton złota na koncie Narodowego Banku Polskiego. Niemcy, pogrążone w groźnej recesji, dodajmy na własne życzenie, mają wyraźną chrapkę, żeby przywłaszczyć sobie naszą złotą fortunę. Oczywiście pod przykrywką brukselskich przepisów, różnych oszukańczych trików i sztuczek. A to praworządność wprowadzą jako argument, a to jakoś ETS, prawda, a to węglowy ślad, a może zielony ład. Zawsze jakiś hak się znajdzie, by okraść Polskę. Już tego doświadczyliśmy wielokrotnie, wiele przypadków. Pora powiedzieć chyba w tej sprawie basta po włosku. Prawdopodobnie nie mamy zbyt kompetentnych dyplomatów. To się stąd bierze. Albo wręcz przeciwnie, mamy dyplomatów zbyt uzależnionych od obcych służb. Gdyby wreszcie reprezentowali nas uczciwi, odpowiedzialni ambasadorowie, pewnie byłoby nam sporo łatwiej. Walka o Polskę trwa na wielu frontach, proszę Państwa. Przykładowo rekomendowany przez Tuska psychiatra Klich, To jest postać ciekawa, kierownik placówki w USA. Raczej sam nie zejdzie z powierzonego mu stanowiska posterunku. To on właśnie jako minister wojskowości przed laty oczyścił wschodnią Polskę z naszych garnizonów. Po co mają Polacy przeszkadzać, prawda, na wschód od Wisły, w manewrach rosyjskich na przykład. To on w ciągu jednego dnia przerobił wojskowy samolot Tu-154 na cywilny. Dodajmy, nie bez udziału zwierzchników. <clears throat> No więc właśnie, takiego specjalistę mają, jak takiego specjalistę mają traktować rządy obcych państw? Problem może być głębszy, proszę państwa. Obecny rząd ma niezwykle krótką ławkę z zasobami personalnymi. Skąd ma brać na ambasadorów ludzi, jeżeli nawet na ministrów mu brakuje? Widzimy te zasoby ministrów, które występują u nas w telewizorach, proszę państwa. A poza tym przez lata żaden Polak nie ukończył polecanej uczelni MGIMO w Moskwie. Skoro felietonowa gawenda doprowadziła mnie już do Moskwy, proszę państwa, należy odnotować sytuację ministra Ławrowa, który popadł w niełaskę Putina. No i ten przypadek może zaważyć również na losach naszego, w cudzysłowie, Sikorskiego, bo panowie byli skumplowani, jak pamiętamy, a bez wicepremiera, ministra Sikorskiego może sobie premier Tusk nie poradzić, proszę państwa. I co z nami będzie? No, ale bywało już gorzej na Kremlu. Ja pamiętam, jak puszczałem w kabarecie informację, że rządzi Rosją półtora pana. Lenin wiecznie żywy i półżywy Breżniew. A pamiętacie, dlaczego zmarł Breżniew? Dlatego, że dostał zawału, kiedy się dowiedział, że jego syn zwiał z domu starców. No to tak się przeleciałem, proszę państwa, po licznych tematach od Nowego Jorku do Moskwy i do następnego spotkania. Kłaniam się.